Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Uwaga, uwaga, bo jak wiecie, wczoraj wyszedł nowy tryb. No i dzisiaj dokładnie sobie go przetestujemy, uwierzcie mi, że będzie się tutaj działo, będzie bardzo śmiesznie, bardzo ciekawie. Oprócz tego przyjrzymy się też ciekawym rzeczom na tym trybie, dlatego koniecznie oglądajcie. Yy, prezentuje się to tak, mamy jeszcze misję w dodatku, więc na pewno fajnie będzie się grało. Umówmy się tak, że jak będzie tutaj dwa tysiące lajkaczy, to jutro rozpoczynamy konkursik. Kolejny konkursik na PaySafeCarda, więc myślę, że to będzie spoczko opcja, bo, no bo dzisiaj właśnie były wyniki tego konkursu innego, yy, który już trwał wcześniej, ale jak będzie tutaj dwa tysiące lajkaczy pod tym odcineczkiem, no to jutro startujemy z kolejnym. Oprócz tego polecam stawić subika, żeby po prostu nic nie przegapić. Dawajcie mordeczki, lecimy, lecimy z tymi subikami, a ja będę grał sobie Brockiem na tym trybie. Jeszcze jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie mi, czy według was ten tryb jest fajny. Dawajcie, jestem ciekawy waszego zdania. A teraz nie przedłużam i może włączmy już tą gierkę. Ja wcześniej w ogóle w to nie grałem, serio. Okej, to jest ta mapka bardzo podobna do tej, co pokazywałem wam w poprzednim odcinku. Nie mówiłem jeszcze, że jak się wbije w autka, nie? Jak się wbije w autka, to one się psują, to jest ciekawe. W sumie o tym wcześniej nie słyszałem, ale okej. O co tutaj chodzi? My mamy zabijać tego oto ziomka, tak? Czyli to jest coś takiego podobnego jak Big Boss. Ej, ale on tu rozwala wszystko. Aha, bo mamy czas, żeby on nam nie rozwalił miasta całego. Dobra, już ogarnąłem, dawajcie, dawajcie. Nie wiem, czy tutaj Brock będzie najlepszą po prostu opcją, chociaż mam ten Star Power do niego, a to bardzo pomaga. W ogóle to chyba będzie w miarę mm, prosta gierka, tak mi się wydaje. Chyba że mnie tutaj zaraz zadziobie, no patrzcie, jak się na mnie uwziął. <laughs> Bez kitu, ja muszę tutaj o- odstęp jakiś zachowywać od niego, bo to jest bardzo groźny dinozaur, nie? <laughs> Masakra, ej, ale ten tryb jest kozacki, jak fajnie, że coś takiego wymyślili. Kurczę, już mój ziomek deadnął jeden. Yy, dzisiaj jest live, wy to oglądacie jutro, ale jak ja to nagrywam, to jest dzisiaj i właśnie na live'iku będziemy sobie z wami w to pykali. W ogóle dzisiaj też będzie live'ik o godzinie dziewiętnastej na drugim kanale Torii dwa. Ym, tylko że z Minecrafta raczej będzie, z serwera Pandy będziemy sobie pykać, ale tam mniejsza o to, dobra, rozwalajmy. Ten dinozaur, kurczę, powiem wam, że coś on mi przypomina i mam pewną teorię, bo zobaczcie na y, ten jego plecak, widzicie to? Y, raz, że on mi się kojarzy z Fortnite'em, podobny jest do tych eliksirów, do tych siorbów, nie? Y, bardzo podobny jest ten plecak. A jeszcze w dodatku, poczekajcie, mm, to jest chyba jetpack, tak to się mówiło? Jetpack? Chyba tak. Y, ten, wiecie, taki plecak co lata, nie? To też mi mega to przypomina. Dobra, bo ja muszę tutaj sobie jakoś sam poradzić. dziewięć procent, osiem. A Torii, proszę ratuj. A, <laughs> Torii, Torii, ej, co, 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 dedaj, dedaj. Ale ugram czy... Ugrałem. trzy procent nam zostało. O mygy. Ej, wykerowałem to, przyznajcie, że to wykerowałem. Ledwo, bo ledwo, ale się udało. Więc pierwsza gierka i pierwszy winek od razu, kozacko. Dobra, tym razem wezmę sobie kogoś innego, bo naprawdę przy, bardzo przyjemnie się gra. Bardzo przyjemnie się gra y, ten tryb. Kogo by sobie tutaj wziąć? Hmm, hmm, hmm. A co jakby taką pamkę? Wydaje mi się, że pamka by była spoko. Weźmiemy sobie jeszcze do niej skina i możemy lecieć, bo wiecie, ja tutaj będę leczył moich teammateów, ogólnie będzie spoczko. Zobaczymy, może się ugra.
A i w ogóle dziękuję wam za sto siedem tysięcy subskrypcji na moim kanale, bo to jest naprawdę piękna rzecz. E, bardzo, bardzo wam dziękuję z całego serduszka. A my już tutaj sobie nawalamy w tego oto wielkiego dinozaura. Jeny, on jest straszny, naprawdę. Patrzcie, jak on to wszystko dziobie. Dziobie? W sumie nie wiem, czy rozwala bardziej. <laughs> Naprawdę straszny jest ten dinozaur, więc taka teoria, to co mówiłem, nie? To mi się z dwoma rzeczami on kojarzy. Dobra, tutaj damy to idealnie. Kojarzy mi się on z Fortnite'em, bo ma te siorby. O nie, on się powiększa. Jak się powiększył wariat, boss jest zły. O nie, teraz z nim to będzie dopiero ciężko. Dawaj, dawaj go i chodź tutaj. No przecież nie po to rozłożyłem to zielone coś, żebyś się nie leczyła. Ała, odejdź ode mnie, gościu. Jen, on jest mega groźny, serio. Ja się boję. Jeszcze moi teammateci deadly wszyscy, no to chyba nie będzie zwycięstwo, coś mi się wydaje. To wcale nie jest takie łatwe, jakby się wydawało, wam powiem, kurde. Dawaj, dawaj go, rozwalamy szybciutko. Dobra, troszkę tutaj nawet dobrze porobiłem. Ale no, przegrywamy z tym bossem, bo on ma sześćdziesiąt coś procent, a nam zostało trzydzieści sześć. Ale to są emocje, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobrze, teraz go troszkę dojechaliśmy, ja tutaj stawiam szybciutko to, żebyś się uleczył, byku. I lecimy, dawać go. No come on. O matko, co to się dzieje? Dawaj, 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 dawaj. Ajajaj. Kurde, on nam dziobie wszystkie budynki, zaraz przegramy chyba. trzydzieści dwa procent do czterdziestu. Wyrównana giereczka z tym robotem, ale no będzie ciężko. Oni dedną i będę miał naprawdę przerąbane. Eee, uciekamy, no już jeden dednął, o tym właśnie mówię. Odejdź ode mnie, gościu. Dobra, stawiam sobie leczonko. Okej, okej. Jemu już zostało tylko osiemdziesiąt tysięcy pucharków. Yy, nie pucharków, tylko H P. Może nie tylko, ale no jest to trochę mało. Więc możemy go jakoś spróbować dojechać. Tylko że kurczę, on już też nas powoli dojeżdża. Te bloki wszystkie są niszczone prawie. Wyjazd stąd, gościu, wyjazd, wyjazd, nie. Ojejaj, to H P mu w ogóle prawie nie schodzi. pięćdziesiąt tysięcy jeszcze całe. Kurczę, jak myślicie, uda nam się czy nie? trzy procent, nie ma szans chyba. No on nas rozwala już tu prawie. Dawaj, dojeżdżaj, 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 dojeżdżaj. Nie, dwa procent, come on, nie, proszę nie. Muszę tutaj podejść, żeby on do tego nie szedł. Ja, co tu się dzieje? No gościu, pomóż mi, a nie, ja sam wszystko robię. No, sześć procent mu zostało, dawać, no dawaj, dawaj. Nie! <laughs> Tak blisko! O nie. Ej, ale w tej gierce naprawdę są emocje. Ja sobie wezmę teraz może szelkę, co by na to, żeby sobie wziąć szelkę. To może być też git pomysł. Będziemy po prostu nawalać go tak bardziej z bliska i mam nadzieję, że teraz się uda wygrać, bo no, przypał by było przegrać dwa razy, a wygrać raz. Zawsze lepiej to będzie wyglądało, jak wygra się dwa razy, a przegra raz. Yy, pięknie, piękna matematyka Torii. Yy, dobra, lecimy, lecimy, proszę państwa. Yy, no i nawalamy. Kurczę, on to już na początku sobie dużo zyskuje, bo on rozwala te wszystkie domki. No i jesteśmy stratni. Czemu w dwóch nawalamy go? No co jest, no jak w dwóch go mamy nawalać, to na pewno to przegramy. No skąd się tacy ludzie biorą? Dobra, już leci. Ale no patrzcie, ile w plecy jesteśmy. Już ten gość by go mógł tyle ponawalać, że nasz dinozaur miałby o wiele mniej H P, a tak to no troszkę lipa. Ale zobaczymy. Wydaje mi się, że szelka jest naprawdę dobra na ten tryb, aczkolwiek no, no ciężko powiedzieć. Dopiero zaczy... O, dobra, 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 dobra. Dobra, okej, nie dedłem, jeszcze nie dedłem chyba na tym trybie. <laughs> <laughs> Już się to zmieniło. Powrót za dwadzieścia sekund, czemu tak długo? Przecież ten dinozaur nas rozwali. Wszystkich nas rozwalił, no nie. <laughs> To była najszybsza gierka, oh my god. No dobra, może jednak Shelly nie jest y, najlepsza na ten tryb, aczkolwiek nie jest też słaba. Tym razem przetestuję sobie Nitę i będzie to już ostatnia raczej gierka w dzisiejszym filmie. Yy, mam nadzieję, że teraz to troszkę lepiej pójdzie, kurde, dawajcie, lecimy, lecimy. Mega fajnie się bawię w tym trybie, to jest coś nowego i bardzo mi się to podoba. Yy, ale i tak taki najlepszy tryb, który dodali, to był chyba według mnie ten z duchami na Halloween, to było coś dopiero. Ale okej, nawalamy sobie, nawalamy szybciutko, szybciutko. Ja tutaj miśka muszę położyć, żeby on nas tutaj już kierował. Mam chyba ten fajny star power, który wiecie, dodaje H P, jak misiek walnie. Więc to też się może przydać, ale dobra. Na razie trzeba sobie nabić tego miśka, a to nie będzie takie proste, bo dopiero mam lekko ponad połowę. Ale nawalamy cały czas, proszę bardzo, proszę bardzo. On już się zwiększył, no jak on się już zwiększa i boss jest zły, no to robi się nieprzyjemnie, ale okej, Szel-, Szelka tutaj bardzo ładnie użyła ulta. Wow, ja też chyba muszę użyć, sam zostałem już, no nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, misiek, help me. Dobrze, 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 dobrze. No jest ciężko, jest ciężko, nie ukrywam. Ale może jakoś mi się go tutaj uda ponawalać. Ała, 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 odejdź, odejdź ode mnie. Aj, no rozwala nam prawie wszystko. Kurde, ale ja chcę, żeby moi koledzy wrócili, bo zostałem sam. Zostałem sam na tego byka. Na razie mamy wyrównany meczyk, bo on ma pięćdziesiąt procent, yy, no i nasze domki mają pięćdziesiąt procent. Patrzcie, jaka tutaj zacięta walka z nim. O kurde, dawać, dawać go, wszyscy go nawalamy. Max, dawaj. Jeszcze większy jest ten boss, o nie. Teraz to już będzie przerąbane, naprawdę. Odejdź ode mnie! No co się tak na mnie uwziął? No, odejdź ode mnie, gościu. <laughs> I szybko ulcik, dobra. Dawaj, dawaj, misiek. Mogłem go troszkę lepiej rzucić, ale już tam. E, ważne, żeby tutaj nawalać. Szybko, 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 szybko. Dobra. Troszkę go obiliśmy, jest trzydzieści trzy, mamy przewagę. Okej, walka, walka. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. O my ledwo żyjemy obydwoje, ale to był fart. <laughs> Mogliśmy obydwoje dednąć. Ja muszę się tutaj troszkę uleczyć, bo zaraz dednę, jak będę tak cały czas do niego nawalał. Yy, nie! Nie! <laughs> Ej, to jest straszne. Ta gra jest naprawdę straszna, dobra. Ej, jaka tu jest gierka wyrównana. Dawaj, dawaj, gościu, pomóż mi. Muszę dać tajnitkę moją. Yy, w sensie miśka. Dawaj, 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 dawaj. Jo, co tutaj się dzieje? I znowu tylko ja zostałem, naprawdę. Dawaj, dawaj. A nie, jeszcze są, dobra. Wygrywamy to chyba. Czy tym razem się uda? Patrzcie. Jest, mamy to! Jest, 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 jest. Brawo, brawo dla was, panowie, to było dobre. O, i przy okazji dostałem Big Boxa, więc myślę, że trzeba by było go sobie otworzyć. Yy, uwaga, czy coś wpadnie? Może nowa postać? No chyba nie, chyba nie. No niestety. I tym oto miłym akcentem będę się z wami żegnał. Yy, zaraz jeszcze przechodzimy do wyników konkursu, więc no, może w sumie już przejdziemy. Dawajcie. Dobra, więc losujemy sobie zwycięzcę, będę losował właśnie z tego filmu, bo to jest dużo komentarzy, więc zobaczymy po prostu, kogo wylosuję. Ja już sobie kopiuję ten link, no i lecimy, wbijamy w tą stronkę, wklejam go, no i czekam, aż się wszystko załaduje, no troszkę tych komentarzy, tak jak mówiłem, jest, więc trzeba poczekać.
Po prostu jeszcze sprawdzę, czy ta osoba na pewno mnie subskrybuje oraz innych, więc no to trzeba zobaczyć. Ale dobra, na razie niech mi kogoś wylosuje. Mm, wczytują się wszystkie komentarze, jest ich tysiąc sto, na razie już się wczytało siedemset, więc dobra, czekamy jeszcze chwilkę. A wam od razu mówię, że jak nie wygraliście, to się nie przejmujcie, bo jutro będzie kolejny konkursik. Jutro startujemy z kolejnym konkursem, więc no. Yy, dobra, random pick winner, klikam i zobaczymy, kto wygrał. Uwaga, uwaga. Yy, jest sto na sto, nie, taki komentarz nie miał być, więc lecimy dalej. Uwaga, uwaga. Yy, biorę udział w konkursie Chmurka Elity, zobaczymy, czy nas subskrybuje, bo to jest jeszcze bardzo ważne. Mm, wchodzimy sobie w kanały, uwaga, uwaga. Nie, ten kanał nie poleca innych kanałów, w sensie nie masz prywatnych subów, więc niestety yy, no muszę wylosować kogoś innego. Lecimy dalej, random pick winner, Lucky Brawl Stars. Zobaczymy sobie już jego, mm, czy on tutaj będzie, wi- będą widoczne subskrypcje. Okej, są, muszę teraz znaleźć siebie i ziomków. Okej, Torii jest, bardzo fajnie, teraz jeszcze tylko Hexo i Hirosek. Okej, Hirosek też jest, jeszcze tylko Hexo, proszę subskrybuj Hexa, żebyś przez takie coś nie stracił szansy na wygranie. Mordko, proszę cię. Jest Hexo, dobra, gratulacje, więc tutaj jak widzicie jest zwycięzca. Jest to Lucky Brawl Stars, zgłoś się do mnie, mordeczko, albo na Facebooku, albo na Instagramie, tam będziesz musiał udowodnić, że to jest na pewno twoje konto Lucky Brawl Stars. No i bez problemu po prostu damy ci nagrodę. Gratulacje, a ja po prostu się już z wami żegnam, trzymajcie się, elo!